Biorąc pod uwagę, że miałam trzy pięćdziesiątki powiedzmy pod rząd, no to że wytrzymałam powiedzmy skinsy z I S L-a, to naprawdę jestem zadowolona z wyników.
Na torze piątym Wiktoria Król, A W F Kraków. Na torze szóstym Aleksandra Kubis, Uniwersytet Szczeciński.
Ta druga pięćdziesiątka indywidualna tak nie do końca, ale cieszę się, że tę żabę przycisnęłam i taki nawet fajny wynik wy-, wykręciłam.
Na torze siódmym Karolina Wolska, Wyższa Szkoła Gospodarki Bydgoszcz. Uniwersytet Technologiczny Szczecin.
Bardziej był zamiar potraktowania tych zawodów jako trening metodą startową, więc nawet fajnie, że te trzy pięćdziesiątki pod rząd się znalazły, chociaż no nie powiem, lekko nie było, ale gdzieś to bardziej treningowo potraktowane, co nie oznacza, że gdzieś tam lekko do tego podeszłam, że gdzieś tam znam, tylko faktycznie przyłożyłam się do tych startów, dałam z siebie tyle, co miałam i bardzo jestem zadowolona.
Finał B pięćdziesiąt grzbietowy kobiet.
Polish Swim Open, Mistrzostwa Polski, za tydzień jeszcze do Berlina jedziemy.
I w finale B zwycięża Wiktoria Król z A W F-u Kraków trzydzieści jeden sekund i dwadzieścia setnych.
E, jeśli chodzi o takie stricte przygotowania, formę na konkretne zawody, no to są Swim Open, Mistrzostwa Polski, bo jeszcze można tą formę przyciągnąć.
Drugie miejsce Maja Śliwa, Uniwersytet Wrocławski trzydzieści jeden trzydzieści trzy. I na trzecich miejscach widzimy ex aequo Julia Soliwoda i Karolina Wolska trzydzieści jeden sekund i czterdzieści setnych.
Zobaczymy, co będzie w Berlinie, sama nie wiem, ale może też fajnie się popłynie, nigdy nic nie wiadomo. Czasami się trafi, czasami nie, a czasami są niespodzianki. Także no, idziemy z grubej rury i po prostu no, robimy, co mamy robić, a plany takie, jeśli chodzi o zawody międzynarodowe, pierwotnie była I S L, ale niestety został odwołany, także Mistrzostwa Europy, e, Uniwersjada z Mistrzostwami Świata zobaczymy, ale raczej Uniwersjada gdzieś tam.
Za chwilę rywalizacja mężczyzn, a potem dekoracje za pięćdziesiąt metrów stylem klasycznym kobiet i mężczyzn.
Też jako ostatnia moja szansa, żeby właśnie pojechać i reprezentować kraj na takich zawodach i chcę to wykorzystać.
I w